Witaj w kolejnym odcinku z cyklu Czakralia. Dziś zapraszam Cię w podróż do czakry serca. Jak już zapewne wiesz, serce każdego człowieka to jeden z najsilniejszych emiterów energii w ludzkim ciele. Emisja fal elektromagnetycznych serca jest od sześćdziesięciu aż do stu razy większa niż emisja fal elektromagnetycznych mózgu zmierzona elektroencefalografem. Zapewne nieraz spotykasz się ze stwierdzeniem, że ktoś coś ma lub czegoś nie ma w sercu, lub ktoś ma lub nie ma serca do czegoś, albo ktoś idzie do kogoś z sercem na dłoni. Ludzie przez tysiące lat odkrywali, jak kluczową rolę dla życia każdego organizmu żywego ma serce. Czakra serca to miejsce w ciele każdego człowieka zlokalizowane dokładnie w tym punkcie, w którym najsilniej odczuwasz bicie serca. Możesz to sprawdzić, kiedy przyłożysz do niego dwa palce lewej dłoni. Energia czakry serca odpowiada za wrażliwość na piękno, chęć niesienia pomocy, łagodne usposobienie, wspaniałe relacje, odczucie bezwarunkowej miłości, umiejętność wybaczania i przebaczania, uzdrawianie, umiejętność brania oraz dawania z radością i miłością. Jeśli więc energia płynie swobodnie przez ten ośrodek, masz zdrowe poczucie miłości do siebie, do ludzi, do Matki Ziemi, do natury. Potrafisz angażować się w coś całym sercem. Jesteś szczery, szczera, czuła, czuły, uczuciowa, troskliwy, wyrozumiały. Jesteś otwarta lub otwarty na miłość i emanujesz miłością. Jesteś wrażliwy lub wrażliwa na piękno otaczającego cię świata. Odczuwasz empatię, potrafisz współodczuwać, masz wspaniałe, harmonijne relacje. Czakra serca emanuje kolorami zielonym, różowym i złotym. W swoim podstawowym dobrostanie pozostaje zielona. Czakra serca jest bardzo podatna na dźwięki kamertonu o częstotliwości sto trzydzieści sześć przecinek jedna dziesiąta herca. Za chwilę pójdziemy w zielenie lasu. W miejsce, gdzie w odprężeniu i w pełnym relaksie oczyścisz i zaktywizujesz swoją czakrę serca. Nim to się stanie, wyłącz proszę powiadomienia w telefonie komórkowym i inne urządzenia, które mogą mieć wpływ na przebieg tego transu. Następnie włóż słuchawki stereo, połóż się bardzo wygodnie i zamknij oczy.
Leżysz bardzo wygodnie, oczy zamknięte. Uwagę skup na czubku swojej głowy. Biorąc wdech, wyobraź sobie, że prowadzisz go od czubka głowy aż do samych koniuszków palców stóp. Uwaga, wdech. I całe powietrze kierujesz w stopy. Wydech. Jeszcze raz. Wdech, czubek głowy. I wydech w dół, do stóp. I ostatni raz. Wdech. I do stóp. Doskonale. Obejmij swoją uwagą całe swoje ciało. Od stóp aż po sam czubek głowy. Poruszaj bardzo delikatnie poszczególnymi częściami ciała. Zrelaksuj je. Odpręż. Delikatnie zmień ich ułożenie. Niech leżą miękko, bezwładnie. Niech odpoczywają. Do dzieła. Masz trzy minuty.
Wokół ciebie soczyście zielony las. Jest letnie popołudnie. Zieleń drzew wokół ciebie jest soczysta. Dokładnie taka, jaką widzisz wyłącznie w pierwszych dniach lata.
Leżysz wygodnie, oddychasz bardzo spokojnie, miarowo i bardzo głęboko. Jest ci bardzo dobrze, bezpiecznie, przyjemnie. Poczuj ten stan bardzo, bardzo mocno. Swoją całą uwagę skup na swoim sercu. Jeśli ci to pomoże, możesz położyć na nim swoją lewą dłoń. Poczuj, jak bije miarowo, spokojnie, dostojnie. Poczuj to. Teraz. Jest taki punkt, w którym każde uderzenie twojego serca odczuwalne jest bardziej. Postaraj się znaleźć ten punkt. Zrób to teraz. A teraz weźmiesz całą otaczającą cię zieleń letniego lasu. Całą otaczającą cię zieleń. I przeniesiesz ją właśnie w punkt, który wyczuwasz. W najbardziej aktywny punkt twojego serca. Niech ta zieleń sączy się w twoje serce spokojnie, strumieniem zielonego światła. A ty za mną powtarzaj w myślach usłyszane afirmacje.
Obdarowuję miłością każde istnienie. Słucham bardzo uważnie swojego serca. Moje myśli i słowa wynikają z mojego serca. Ja i moje serce żyjemy w pełnej harmonii. Moje uczucia są zrównoważone i harmonijne. Jestem radością. Jestem miłością. Obdarowuję miłością serca wszystkie istoty żyjące na ziemi. Z całego serca przebaczam sobie i innym wszystkie wyrządzone krzywdy. Dbam o swoje serce. Otwieram swoje serce dla wszelkiego dobrostanu mojego, jak i moich najbliższych. Całą mocą swojego serca chronię siebie i swoich bliskich. Cała zieleń, cała soczysta zielona energia znajduje się już w twojej czakrze serca. Lewą dłonią wykonaj teraz nad sercem ruch taki, jak zmiatasz kurz dłonią z jakiegoś przedmiotu. Zrób to teraz.
Policzę teraz od pięciu do jednego, gdzie jeden to tradycyjnie wybudzenie, pełna świadomość, siły witalne i pełne zdrowie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.